Dobry wieczór, to trudno mówić dobry wieczór, jak jest <clears throat> środek dnia, więc powiemy dobry dzień, dobry wieczór. Widzimy się na cotygodniowym przeglądzie części rynku kryptowalut. Przypominam tylko, że w opisie do filmu jest link, który pozwala na dołączenie do nas na grupy na Discordzie. Ten link będzie użyteczny wtedy, kiedy będziecie chcieli tego typu analizy obserwować albo spotykać się z nami bardziej regularnie albo częściej także w trakcie tygodnia na kanale głosowym. Dobrze, teraz tak, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to postaramy się uwinąć w miarę krótko. Nic wielkiego się tak naprawdę tutaj nie dzieje. Bitcoin sobie konsoliduje. Mieliśmy tutaj na interwale dziennym, szukaliśmy tutaj tydzień temu formacji. No i formacja w zasadzie jest, tylko problem polega na tym, że to nie jest formacja, która daje nam przewagę nad rynkiem. To znaczy mamy tutaj long leg doji, to jest coś, co nazywamy long leg doji, w zasadzie można powiedzieć, że dwie pod rząd. Ale pierwsza już sugeruje jakiś element konsolidacji, no i po tej konsolidacji mamy, po tej sugestii mamy faktycznie rodzaj konsolidacji. Akurat w tym przypadku jedną z typowych formacji konsolidacyjnych jest to, co mamy tutaj narysowane, czy nazwiemy to trójkątem symetrycznym, czy chorągiewką, już tam skolko ugodno, komu jak się podoba, tak sobie to można nazywać. Ważne, że działa, to znaczy analiza techniczna nam podpowiedziała to, co rynek zamierza sobie tutaj rysować, czy nam tu rysować. No i w związku z tym, jak widzicie, mam tutaj rozrysowane dwie zbieżne trendlinie i w tej chwili, powiedzmy na interwale godzinowym, może będzie to bardziej czytelne. I w tej chwili mamy tutaj zawężający się trend do pewnego momentu. Spokojnie tutaj wokół tej górnej trendlinii cena sobie fluktuowała, odbijała się od niej parę razy. Wybicie, powrót po trendlinię, powrót po dolną. Także tu się nic wielkiego nie dzieje. W tej tak wyznaczone, prawidłowo wyznaczone formacje liniowe działają bardzo ładnie. To jest normalny, jak najbardziej codzienny argument z analizy technicznej, który można wykorzystywać do rozgrywania rynku. Ja to robię raczej rzadko, dlatego że z istoty akurat tego segmentu analizy technicznej wynika, że tutaj są większe stop lossy, a ja lubię grać na ciasnych, na wąskich stop lossach. Także ja akurat nie rozgrywam Zbyt często nie rozgrywam formacji liniowych. Niemniej jednak to, co się dzieje, oj, no przepraszam za hałasy, niemniej jednak to, co się dzieje na rynku Bitcoina czy na wykresie Bitcoina, daje oczywiście dobrą orientację w terenie altcoinów, więc bazując tutaj na tych ruchach i na tych wewnętrznych jakby statystycznych przewagach nad rynkiem, w tych fluktuacjach tutaj właśnie tych trójkątowych można fajnie alty sobie rozgrywać. Dobrze, więc teraz tak, podsumowując Bitcoina, to co się tutaj dzieje, to jest generalnie konsolidacja w strefie, którą mamy, przypominam, zdiagnozowaną już dawno temu. Ja już tych rysunków nie mam, ale mamy tutaj zdiagnozowaną taką strefę, gdzie jest drogo i wtedy w takiej strefie naturalnie mamy trzy, co do zasady trzy miejsca, gdzie są charakterystyczne dla reakcji, to jest sam dół strefy, środek, w niektórych strefach jest to środek, a z drugiej strony góra tej strefy. Rynek sobie w tej chwili wyczaja, powiedzmy, siłę popytu i siłę podaży. Gdzieś tutaj odchodzą jakieś negocjacje. Zobaczymy. Typowo w tej chwili to, co się dzieje, nie mamy jednoznacznej przewagi nad rynkiem, dlatego jeżeli miałbym grać wykres tutaj Bitcoina, to na pewno na wąskich, niewielkich stop lossach i raczej w takich sytuacjach, gdzie miałbym jakieś więcej potwierdzeń od rynku, co ten wykres może zrobić na po prostu bardzo niskim interwale, po to, żeby odnaleźć się tutaj jeden czy nawet dwa poziomy poniżej tych głównych struktur i spróbować wyłapać tu jakiś trend wewnętrzny. Ale to nie jest moja ulubiona metoda gry, więc ja raczej cały czas trzymam się tej wersji, powiedzmy tej strategii, że wykorzystuję Bitcoina do tego, żeby nadał mi rytm na altcoinach, które rozgrywam. Niemniej jednak to, co się dzieje, to mamy historię tego typu, że w ramach tej konsolidacji, która jest typowo ładną chorągiewką czy ładnym trójkątem symetrycznym, jak już wspominałem, mamy typowe rozegranie rynku, to znaczy zebranie płynności, zebranie stop lossów i uderzenie w dół, powtórne wybicie stop lossów, jeszcze raz uderzenie w dół, także tutaj można to rozpoznać sobie te typowe zachowania ceny. Co się może dalej dziać, to może się tutaj rozwijać cały czas jakieś akcje podażowe, aż po wybicie tego z kolei wierzchołka, jeżeli no wierzchołka dołka, tego wierzchołka, jeżeli te wybicie tego dołka nastąpi, to będziemy tutaj mieli nowy trend, będzie można próbować łapać jakieś korekty. Jeżeli to się będzie działo wyraźnie na interwale dziennym, to na interwale godzinowym będzie można spróbować tutaj się odnaleźć na jakimś potencjalnie nowym trendzie. Dopóki się to nie dzieje, to ja uznaję, że jesteśmy że jesteśmy po prostu w konsolidacji, a my w konsolidacji grać nie lubimy, bo my wolimy grać zgodnie z trendem, który jest jasny, energiczny, czytelny i łatwo do niego na korektach, na wewnętrznych czy formacyjnych stop-lossach podołączać. Dobrze, więc tyle na temat Bitcoina. Czekamy generalnie, czekamy na Bitcoinie na rozwój sytuacji. Jeżeli będą uderzenia w dół, które dadzą przesłanki do tego, że ta podaż stąd ma na tyle dużą siłę, żeby spróbować zawrócić ten trend chociażby po jakąś korektę, nie mówię już po wybicie nowego dołka, co technicznie, statystycznie powinno się zdarzyć, ale ten trend globalny Bitcoina w górę, powiedzmy hossowy trend nas tutaj mocno kantuje od półtora roku, więc mamy to po prostu na względzie. Natomiast kończąc tą aktualizację Bitcoina, jeżeli będziemy tutaj mieli sygnał na chociaż chwilowe odwrócenie się wzrostów i pójście po jakąś korektę widoczną powiedzmy na interwale dziennym czy tygodniowym, to wtedy poczekamy sobie po pierwsze na te przesłanki, po drugie na jakąś lekką korektę i spróbujemy tutaj coś poszukać. Dobra, i w tym kontekście mamy cztery altcoiny. Jak widzicie, trzymamy się tej zasady, powiedzmy, czy tego przyzwyczajenia do czterech wykresów w poniedziałek. I teraz tak, dawno nie było Ethereum, więc porozmawiamy sobie o Etherze. I Ether oczywiście dostał tutaj szajby, oszalał z uwagi na informacje fundamentalne, które mówiły o tym, że tu będzie zamiana banana na ananasa i że Ether będzie już taki cudowny, szybki, tani i pojawiają się jakieś, no powiedzmy, nie chcę już nazywać tego słowami powszechnie uznanymi za bardzo dobitne, żeby nie powiedzieć wulgarne, ale pojawiają się jakieś takie informacje, przekaz medialny typowo dla ulicy napędzający hype, że tam Ether będzie po 240 tysięcy dolarów, 48-krotne wzrosty. Oczywiście no, my witamy to z uśmiechem i z politowaniem, tego typu próby manipulacji, to nie na nas takie numery. Natomiast ten hype został wywołany i w tej chwili Ether dochodzi do miejsca, w którym ma mniej lub bardziej czytelną podaż. Ta podaż daje przesłanki, że no hype się skończył. No nie trwał zbyt długo, nie ukrywam. I ta podaż daje przesłanki, że ten hype się skończył, że będziemy tutaj próbować wykonać jakąś korektę. Jeżeli miałoby się tak zdarzyć, to ta korekta będzie miała najbardziej czytelne miejsce do wystartowania stąd. Znaczy najprościej i najbardziej czytelnie byłoby dołączyć do ewentualnych spadków, jeżeli one oczywiście się pojawią i nie będzie to ta przesłanka wybicia powiedzmy nam tej starej strefy, która tutaj już w tym miejscu nie była do końca aktualna, my to rozgrywaliśmy inaczej. Już nie będę wracał do tego na interwale godzinowym, w jaki sposób tutaj Ethera rozgrywaliśmy na grupie w tych wewnętrznych ruchach.
Ale wybicie tej starej strefy, powiedzmy tego dołka, tego stop lossa starej strefy jest oczywiście jakimś sygnałem w dół, który wykorzystujemy. Jeżeli ten sygnał nie będzie fałszywy i ta korekta ma się tutaj rozwijać, to najbardziej czytelnie, najłatwiej byłoby dołączyć tej strefy. Jeżeli ta strefa będzie przebita, nadal może być tak, że ona będzie przebita, rynek da nam tutaj jakąś fałszywą przesłankę w górę i potem będziemy jeszcze raz jakimiś tutaj układami wewnętrznymi rozpoznawać tą podaż i próbować uderzać to z shortem w dół. Graliśmy dość długo longi. No jeżeli Bitcoin będzie w tym miejscu, w którym jest, jeżeli będzie chciał wykonać korektę, to oczywiście altcoiny, no oczywiście powiedzmy, no, z zasady altcoiny powinny z tymi spadkami do Bitcoina się dostosować. No i w tej sytuacji Ethereum byłoby to bardzo łatwe dołączyć do spadków, jeżeli miałoby tak być. I w związku z tym mamy tutaj strefę, mamy alert na strefę, więc mamy na żywo do oceny, czy to jest formacja. No, wygląda jak całkiem niezła formacja, więc teraz trzeba to oczywiście wykorzystać money management, przeliczyć sobie pozycję, przeliczyć stop lossa, zdecydować, czy ten apetyt na ryzyko jest wystarczający i uderzać tutaj ewentualnie z ewentualnymi shortami w dół jako pierwsza próba dołączenia z najsilniejszego miejsca, bardzo ładnie, co prawda dość energiczny wzrost, ale bardzo ładnie tutaj się ten popyt zgasił na naszych oczach. Dobrze, więc teraz tak, Ethera, Ethereum mamy ogarniętego. Jeśli chodzi o XRP, sytuacja na Ripple'u jest trochę konsolidacyjna już od bardzo długiego czasu. To na 4-godzinowym interwale to tych świeczek nawet już tutaj nie widać, więc gramy wewnątrz pewnej konsolidacji. No, nadal jest to na tyle długi i na tyle duże ruchy procentowo, że możemy tutaj pewne trendy sobie rozpoznać i je porozpisywać. No i między innymi mamy tutaj rozpisany trend, powiedzmy wzrostowy, w którym ładne reakcje w górę dają tutaj możliwość zajmowania longów i nawet brania jakichś take profitów. Póki co ta strefa nie wybija i nie robi wrażenia, jakby miała w tej chwili nam wybić jakiś wierzchołek, ale te wzrosty są na tyle tutaj w tych strukturach powiedzmy jednogodzinowych na tyle duże, że można bez problemu pozycję zajmować i je zabezpieczać. Zobaczymy, czym się to skończy i czy ta strefa wytrzyma, czy nie. Generalnie strefa jest fajna, widać, że tutaj z niej rynek próbuje tą cenę podnosić. Wiadomo, że jeżeli ta strefa będzie wybita, to wtedy będziemy traktować to jako przesłankę spadkową i próbować na korekcie ewentualnie dołączać z jakichś dwóch czy trzech, dwa czy trzy poziomy sobie wyznaczymy i będziemy je obserwować pod ewentualny spadek. Natomiast niemniej jednak, jeżeli stąd się uda zawrzeć longi ostatecznie i te longi doprowadzić nie tylko po Z5 i nie tylko po take profit pierwszy, ale miałby być wybity tutaj wierzchołek i ten trend w górę miałby być kontynuowany. Oczywiście tutaj jest dobre miejsce na take profity i dobre miejsce na to, żeby się rozejrzeć za jakąś podażą.
Więc jeżeli stąd Ethereum, XRP, przepraszam, jeśli stąd XRP będzie wzrastać, to tu będziemy szukać take profitów dla longów i ewentualnego sygnału na spadki i będziemy tu dołączać do ewentualnych spadków, a jeżeli będzie wybita ta strefa, to do spadków będziemy dołączać nawet bez wybicia tego wierzchołka i nawet bez zaliczenia tej strefy. To jest plan na Ripple'a. Jeśli chodzi o One, jest podobna sytuacja o tyle, że One już zaliczył fajną strefę, dół fajnej strefy do shorta, więc tu oczywiście w tych wewnętrznych ruchach, które tutaj mamy, już oczywiście te ruchy traktujemy jako czytelną podaż, tym bardziej, że mamy tutaj formację double bottom, która w tej chwili już jest potwierdzona, więc po tym miejscu wszystko, co jest do góry, traktujemy jako lokalną korektę i próbujemy tutaj uderzać w dół, więc każde te shorty są tu jak najbardziej, te spadki są jak najbardziej no, racjonalne w tym sensie, że dla nas czytelne. No i z każdego shorta, jeżeli tutaj mielibyśmy uderzać shortami, to wszystkie te shorty mają tutaj dwa potencjalne take profity, gdzie jest strefa popytowa i z tej strefy oczywiście szukamy formacji, które powoli się tutaj pojawiają, szukamy formacji i próbujemy podciągnąć tą cenę, no co najmniej powiedzmy do poziomów zakończenia korekty, gdzieś tu mniej więcej w tych rejonach, a optymalnie najchętniej byśmy widzieli tą cenę tutaj, jeżeli Bitcoin by nie spadał, co najmniej konsolidował, nie strasząc tutaj altcoinów, no to wtedy te altcoiny mogłyby sobie, można sobie wyobrazić taką hipotezę, że Bitcoin, który idzie bokiem, daje tutaj możliwość altcoinom, żeby gdzieś budowały sobie jeszcze jakieś delikatne wzrosty, zanim pojawi się jakaś korekta wyższego rzędu dla interwału 1 czy 4-godzinowego. No, jeżeli ta strefa nie wytrzyma, a może nie wytrzymać, bo Bitcoin jest w strefie, gdzie jest drogo i mogą być na Bitcoinie jakieś bardziej dynamiczne zrzuty, no to wtedy oczywiście to traktujemy jako potwierdzenie tej podaży z tej strefy i wtedy tym chętniej będziemy tutaj uderzać shortami. Wtedy te shorty już powinny być w miarę proste do zajęcia, bardzo czytelne. Dalej mamy ICP. ICP jest prosta sprawa. Mamy strefę, gdzie mamy strefę oporową dla spadków. Z tej strefy pojawia się jakiś popyt. No, w zasadzie to możemy nawet i na interwale dziennym ten popyt sobie tutaj oglądać. Trochę nieczytelna, bo z dwoma świecami formacji odwrócenia trendu, testy formacji, dochodzimy do strefy, to wszystko było wyznaczane na bieżąco gdzieś tam na grupie. Natomiast to, co się teraz dzieje i co będziemy chcieli obserwować w najbliższych dniach, to jest kwestia, czy dziś pojawi się formacja. Druga, bo tu już mamy pierwszą formację ze strefy, wybicie stop lossów, wycięcie stop lossów I zanosi się na to, nie oceniamy formacji przed zamknięciem interwału, ale zanosi się na to, że być może będziemy mieli drugą formację na dniówce. W związku z tym testy tej formacji lub spadek do tego miejsca są oczywiście powodem do grania tego w górę. Tu będziemy próbować to na futuresach trzaskać do góry, a jeżeli cena pojawi się w tym miejscu, dla, uwaga, obecnego wierzchołka, w tym miejscu ta strefa jest wyznaczona, to tu są i take profity, i powód do tego, żeby testować tutaj tą podaż próbami uderzenia w dół. No, kłopot jest taki, że tutaj gramy też w pewnej konsolidacji. No, najlepiej by było i najfajniej dla wzrostów by było, gdybyśmy mieli wytrzaskany ten OPS, natomiast no nie mamy. Dlatego traktujemy to cały czas od ładnych, powiedzmy, 3-4 tygodni. Traktujemy to po prostu jako konsolidację. Rynek stara się tutaj jakoś odwrócić ten wzrost, ale to, powiedzmy, ta strzałka jest bardzo optymistycznie narysowana. Ona powinna być narysowana w ten sposób. I to, co się będzie tutaj działo, to dopiero się przekonamy. Na razie nie ma specjalnie dużych przesłanek do tego, żeby ICP pchać do góry. Raczej to są przesłanki, które mówią o tym, że trend słabnie, trend spadkowy słabnie, nie że się odwraca. Więc tutaj ta, powiedzmy, euforia na ICP jest, powiedzmy, ograniczona. Dobra, tyle na dzisiaj. Uwinęliśmy się w miarę sprawnie, 20 minut daily, bardzo zdrowo. Mamy orientację w terenie, jeśli chodzi o Bitcoina, mamy plan na kilka shortów, kilka longów na przykładowych altcoinach. Resztę analiz mamy na grupie na bieżąco. Także jeśli chcecie zobaczyć więcej takich analiz, zapraszamy na grupę na Discorda. Tyle z naszej strony, tyle z mojej strony. Na dzisiaj widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, cześć.